Cześć! Dzisiejsze wideo będzie o relacjach. Dawno tego tematu na moim kanale nie było, więc do niego wracam. I dzisiejszy film kieruję do tych osób, które najprawdopodobniej po trudnych doświadczeniach pozamykały swoje serducha na cztery spusty. I choć tęskno im do uczucia i do bliskości z drugim człowiekiem, to mimo wszystko po prostu się tego boją. Jeśli odnajdujesz się w tym opisie, to ten film jest właśnie dla Ciebie. Postaram Ci się pokazać po pierwsze, co absolutnie trzeba zrobić, zanim zdecydujesz się wejść w nową relację. Opowiem też, co bardzo, bardzo warto zrobić, zanim się wejdzie w nową relację. No i opowiem też o tym, co po prostu jest konieczne do tego, żeby w ogóle to serducho można było otworzyć. Dwa słowa o mnie. Mam na imię Agata i po 40 zaczęłam medytować. To zmieniło wszystko i taki film jak medytacja zmieniła moje życie jest na moim kanale. Zaczęłam wreszcie słuchać siebie, wracać do siebie i w wyniku tego nastąpiła transformacja mojego życia, zarówno zawodowego, jak i prywatnego, i dzisiaj wspieram kobiety i mężczyzn w ich życiowych transformacjach. Przechodząc do tematu dzisiejszego filmu. Ci z Was, którzy są wnikliwymi widzami, to wiedzą, że jak jakiś temat się pojawia na moim kanale, to najprawdopodobniej jest on żywy dla mnie na dziś. I tak faktycznie jest, ponieważ moje filmy zawsze bazują na moim doświadczeniu życiowym. No i dzisiaj ten temat, słuchajcie, relacji. Ponieważ tytuł jest Możesz znowu kochać i tak jak powiedziałam na samym początku, kieruję go do tych osób, które są same po prostu i które w tych relacjach nie są. I tak sobie myślę, że jeśli oglądasz ten film <laughs> i jesteś widzką i widzem mojego kanału, to najprawdopodobniej masz pewnie lat 40, 45, 50, bo tak zdecydowana, bo tyle lat ma zdecydowana większość widzów na moim kanale. Zakładam więc też, że z dużym prawdopodobieństwem masz za sobą co najmniej jedną bardzo trudną relację, jeśli nie kilka trudnych relacji. Taki też jest mój przypadek. Tutaj raczej kilka tych związków mam za sobą i będę też się troszeczkę do tego mojego doświadczenia odwoływać, żeby Ci pewne rzeczy zobrazować. I być może właśnie, tak jak mówiłam, po tych trudnych doświadczeniach postanowiłeś zamknąć swoje serducho na cztery spusty i kompletnie go już więcej nie otwierać. Po prostu z lęku przed bólem i ponownym zranieniem. I absolutnie moją intencją, wiesz, nie jest to, żeby Cię teraz zachęcać w ogóle bailando, idź w ogóle, otwieraj się, otwieraj się na relacje. Absolutnie nie. Ale Ale właśnie będę chciała Ci pokazać, co warto zrobić, żeby w ogóle móc się na nową relację otworzyć i jakie właśnie, co warto, co trzeba zrobić, co warto zrobić i jaki czynnik właśnie też jest potrzebny do tego, żeby w ogóle w nową relację wejść. I teraz być może oglądasz ten film i być może część z Was ogląda ten film i mówi, o fajnie, to wideo dla mnie, bo ja właśnie mam trudne doświadczenia, jednocześnie chciałabym być i chciałbym być w nowej relacji, a być może część z Was powie, nie no w ogóle, ja co prawda mam trudne doświadczenia ze sobą i jestem sama i jestem sami, jest mi z tym bardzo dobrze. I jeżeli faktycznie zbudowałeś sobie udane i satysfakcjonujące życie w pojedynkę, to super i bardzo Ci serdecznie gratuluję. I jednocześnie mam takie przykłady zarówno ze swojego życia, kręgu ludzi, którzy mnie otaczają, a także moich klientek, że my tylko udajemy, że to jest okej, że jesteśmy sami. I tak jak mówię, może to Ciebie nie dotyczy, ale sprawdź sobie w serduchu, czy to nie o Tobie. Bo często jest tak, że na zewnątrz mówimy, nie no, ja jestem sama i jest mi super. Jest mi w ogóle super. I przyklejony uśmiech numer 5 do twarzy. I nawet czuć, widać, słuchajcie, czuć, że to nieprawda. A jak już głębiej w to zaglądniemy, na przykład podczas sesji, jeżeli jesteś zainteresowana i zainteresowany sesjami indywidualnymi ze mną, to szczegóły, namiary na mnie są w opisie filmu. No to okazuje się, że tam jest ta tęsknota za miłością, za bliskością z drugim człowiekiem, za przynależnością, za byciem emocjonalnie blisko, blisko z kimś. I słuchajcie, to jest normalne, to jest nasza ludzka potrzeba. I ja znam całą masę ludzi, którzy uważają, nie no, jest mi super w pojedynkę, fantastycznie mi jest w pojedynkę i jednocześnie jadą na antydepresantach. Więc sprawdź sobie, na ile to, że mówisz, że jest Ci super samej i samemu, na ile to faktycznie tak jest, bo też oczywiście absolutnie zakładam, że tak może być. Ale takiej po prostu stań szczerości ze sobą. To jest jedna rzecz ważna, którą chciałam powiedzieć. Kolejna ważna rzecz, którą chciałam powiedzieć, to o tym czynniku, który jest absolutnie niezbędny do tego, żeby w ogóle rozważać wchodzenie w nową relację. I to jest takie rozliczenie i zamknięcie przeszłości, czyli pożegnanie się z byłymi partnerami, z byłymi relacjami, zamknięcie tamtych tematów. I teraz tak, pytają mnie ludzie, no ale co to znaczy zamknięta relacja? Kiedy relacja jest zamknięta? Ja to pewnie w jakichś tam innych filmach już mówiłam na kanale. Relacja jest zakończona definitywnie wtedy, kiedy czujesz spokój w sercu, koniec, kropka. Kiedy tam się nie pojawiają żadne emocje. A to też jest case z moich sesji, że mówię, nie no, mówią sobie, a nie no pewnie, luz, ja już w ogóle mam to zakończone, już to mam ogarnięte, już mam to przerobione, w ogóle nie lubię tego słowa przerobione, a jednocześnie, gdy rozmawiamy o tych przeszłych relacjach, to tam się pojawiają jednak emocje. Pojawia się jakiś żal, jakiś smutek, nierzadko złość, to wtedy relacja nie jest zakończona. I zanim się będziemy pchać w nowe, warto się temu przyjrzeć i ja to robię podczas sesji indywidualnych. Zapraszam. Kolejna rzecz, o której chciałam powiedzieć, to są schematy. Schematy, rany, traumy. Jeżeli oglądasz ten film, i to są właśnie te rzeczy, które warto zrobić. Będę teraz się koncentrowała na tym, co warto zrobić. I znowu, jeśli oglądasz ten film i jesteś zainteresowana tym tematem i jednocześnie masz lat 40, 45, 50, to z dużym prawdopodobieństwem masz na koncie ileś tam tych trudnych relacji i z dużym prawdopodobieństwem, jeśli nie 100% albo 90 parę na bank, masz rany więzi i masz no po prostu traumy związane właśnie z przywiązaniem do drugiego człowieka. Najprawdopodobniej to wynika z Twojego dzieciństwa w większości przypadków. Być może to wynika też z Twoich jakichś trudnych relacji w dorosłym życiu, a z największym prawdopodobieństwem jest to jedno i drugie, ponieważ my po prostu potem odtwarzamy niestety te schematy wyniesione z domu, odtwarzamy w naszych relacjach. I teraz tak, to co warto zrobić i jeżeli już, wiesz, to zrobiłaś i zrobiłeś, to super. <laughs> Ja mówię w tej chwili do osób, które być może jeszcze nie są na tym etapie, to spojrzeć na te swoje relacje, które miałaś, które miałeś, które nie wypaliły, które nie wyszły z różnych powodów i zobacz, czy tam się nie powtarza jakiś schemat. Czy ty tak naprawdę nie odtwarzasz tej samej historii? Że zmieniają się tylko twarze, zmieniają się okoliczności, może te sytuacje są trochę różne, trochę się między sobą różnią, ale w gruncie rzeczy odpalasz ten sam schemat. Jesteś w takim czarodziejskim kole, zamkniętym kole. Opowiem Ci na swoim przykładzie, żeby trochę to zobrazować, być może też się w tych moich przykładach troszkę odnajdziesz. Nie wiem, na ile w ogóle temat stylów przywiązania jest dla Was znany, nie wiem, na ile temat ran jest dla Was znany, nie wiem tego. Dajcie mi znać w komentarzach, jeśli czujecie, że to są jakieś ważne tematy i chcielibyście, żebym ponagrywała filmy na ten temat, stylu przywiązania czy ran. Z drugiej strony mam takie poczucie, że takich filmów jest cała masa na YouTubie. No ale dajcie znać, jeżeli to jest coś ważnego, coś potrzebnego, to ja coś chętnie nagram. I teraz pokażę Wam na moim przykładzie, żebyś mogła sprawdzić i sprawdzić, czy to też nie dotyczy Ciebie.
Ja mam styl przywiązania lękowo-unikowy, co oznacza, że w moich relacjach są dwie dynamiki. Albo partner jest taki, partner jest lękowy, ma w wyniku doświadczeń z przeszłości dużo w sobie lęku i wtedy jest taki, wiecie, chce być bardzo blisko, potrzebuje być dużo i blisko i mi wtedy włączają się moje strategie unikowe, czyli zaczynam się wycofywać. Jak tu jest za blisko, to ja się zaczynam wycofywać. I taka jest jedna dynamika moich relacji. Druga jest taka, że jest odwrotnie. Jeśli partner ma strategie unikowe i tak trochę trzyma mnie na dystans, to mi się odpalają moje lęki. Konkretnie odpala mi się rana odrzucenia i rana porzucenia. I tak jak mówię, jeżeli te tematy tych ran są dla Was, czy tych w ogóle stylów przywiązania jakoś istotne, to dajcie mi znać. I wtedy się moje odpalają lęki. I z kolei ja zaczynam być taka, nie? Needy i clingy, co dla tej osoby, która jest w strategii unikowej, jest z kolei też bardzo trudne do wytrzymania. No i takie generalnie push and pull następuje w tych relacjach, nie? Czyli jedna strona się wycofuje, druga ją goni, a potem ta się wycofuje, a ta ją goni. O, mniej więcej coś takiego. I teraz to, co właśnie warto zrobić, ja celowo dałam ten przykład, bo myślę, że bardzo wiele, bardzo wiele z Was odnajdzie się w tym przykładzie, w którejś z tych dynamik. I zobaczysz właśnie być może, że o kurczę, faktycznie wszystkie te moje relacje to tak naprawdę jest właśnie jakiś schemat. I wiecie, po co? Po kiego grzyba w ogóle rozpoznawać te schematy, rozpoznawać te swoje rany? No po to, żeby móc świadomie, świadomie, podkreślam to słowo, wejść w nową relację. Bo ja, słuchajcie, dopóki nie miałam tej świadomości, z czego co ja w ogóle wyniosłam, jakie ja ze sobą rany niosę, jakie ja traumy ze sobą niosę, jakie właśnie te rodzaje więzi, jakie dynamiki w swoich relacjach powtarzam, to mną targało jak jasna cholera, szarpałam się w tych związkach, wiłam się, szarpałam, obwiniałam tych partnerów, mówiłam, co do cholery <laughs> się tutaj zadziewa, jakiś po prostu emocjonalny roller coaster, bo w tych takich, wiecie, dynamikach push and pull, no to niestety jest dosyć mocno emocjonalnie. Ale ja kompletnie nie wiedziałam, co się ze mną dzieje. I teraz sprawdź sobie. I znowu, jeśli to nie o tobie, to dobrze. Uff, to dobrze. Jeśli o tobie, to też okej. Zobacz, może tam jest coś dla ciebie.
Może warto się temu przyjrzeć, dlatego mówię warto, warto. Bo wtedy, jak masz tą świadomość i jak można tą świadomość zbudować? Można iść na terapię. Można iść na, nie wiem, ustawienia, jakieś inne formy pracy. Można czytać, można oglądać, jeśli, nie wiem, tak, nie wiem, nie stać cię, nie chcesz, nie możesz, nie masz odwagi, tak? Jest naprawdę bardzo dużo bardzo wartościowych materiałów na temat ran więzi, stylów przywiązania, nawet tutaj na YouTubie. Im wyższa nasza świadomość, tym większa szansa, że ta kolejna relacja, w którą wejdziesz, być może, jeśli się odważysz, o tym za chwilę, <laughs> będzie już relacją lepszą. Czy idealną, nie wiem. I teraz posłuchajcie, to jest tak, że ludzie spotykają się na tym samym poziomie mniej więcej tych swoich ran i traum. Nieważne, ile mają lat. Czyli im więcej ty zrobisz, im więcej rozpoznasz, im więcej sobie uświadomisz, tym bardziej świadomego partnera do swojego życia zaprosisz. I tak jak mówię, czy będzie idealnie? Pewnie nie. <laughs> I ja, słuchajcie, doświadczam tego. Wydawało mi się, że ja po prostu wykonałam jakąś gigantyczną pracę. Ogromną. A tu nagle pojawia się coś nowego. I Agatka odpala. Triggerek za triggerkiem. Wiecie co to są w ogóle triggery emocjonalne, bo ja też tak rzucam takimi pojęciami, a w końcu, a później sobie myślę, kurczę, może wy w ogóle nie wiecie, co to jest. Czyli trigger emocjonalny, wyjaśniając od razu, jest to reakcja nie tu i teraz. Czyli wydarza się jakaś sytuacja, która, wiecie, obiektywnie rzecz biorąc, nie jest wcale jakaś strasznie trudna, strasznie ciężka, jakaś nie wiadomo jaka, ale twoja reakcja jest absolutnie niewspółmierna do tej sytuacji. I co to oznacza, że ty nie reagujesz w tym miejscu, w tej sytuacji, z miejsca osoby dorosłej, zdrowej, dojrzałej, tylko z tego zranionego dzieciaka, któremu się odpaliła właśnie ta rana. Tak? Czyli rozumiecie, co mi chodzi, tak? Partner coś mówi, coś robi, not a big deal w sumie, ale tobie odpala się rana, na przykład właśnie porzucenia czy odrzucenia. To są te najczęściej występujące rany, słuchajcie, powiedzmy sobie szczerze.
I teraz tak, czyli pomimo tej dużej pracy, którą już wykonałam, nagle okazało się, że sorry Gregory. <laughs> Schemacik wjeżdża, schemacik wjeżdża. I ja, słuchajcie, po kilku miesiącach przerwy znowu potrzebowałam wrócić teraz na terapię, żeby jeszcze się temu poprzyglądać, bo to znaczy, że jeszcze jakieś kawałki są, no, co no, niezobaczone, <laughs> nieuzdrowione. Czy ja tego żałuję? Że otworzyłam się? Totalnie nie. Bo ja lubię doświadczać. Bo słuchajcie, nie ma lepszej i skuteczniejszej drogi do tego, żeby właśnie się uzdrawiać, żeby odkrywać te prawdy o sobie, to jest niż doświadczenie. Tam się dzieje nawet więcej niż w takiej terapii, nie? No po prostu tam jest intensywnie, tam jest dużo, oczywiście nie każdy to zniesie, ale rzeczywiście dzieje się wtedy, ten proces jest naprawdę przyspieszony i dużo się zadziewa i wtedy można naprawdę bardzo dużo zobaczyć. Dlatego warto, słuchajcie, mega, mega, mega warto przyglądać się tym swoim ranom, tym swoim traumom, tym swoim schematom. Jeszcze raz powiem, im więcej tu zrobisz, im bardziej będziesz świadoma i świadomy, tym podobnego partnera na podobnym poziomie świadomości przyciągniesz. A zależy Ci pewnie na tym, żeby ta relacja była możliwie jak najbardziej harmonijna. I ostatnia rzecz, bo ten film jakiś przydługi mi się już <laughs> zaczyna robić, którą chciałam dzisiaj powiedzieć. Bo wiecie, to jest tak, że pytają się mnie klientki, które chciałyby bliskiej relacji, ale jednocześnie się boją. I słuchajcie, jedna z moich nauczycielek, moich mentorek mówi, że jeżeli chcesz relacji, twierdzi, że chcesz relacji, ale w niej nie jesteś, to są to twoje mechanizmy obronne. Ona mówi, koniec, kropka. Koniec, kropka, nie ma inaczej. Nie ma tak, że wiecie, masz tyle lat, a nie poznałaś, a to, a tamto. Nie, to są twoje mechanizmy obronne, koniec, kropka. I znowu więc wracamy do tego miejsca, że potrzebujesz właśnie zapoznać się z tym, co tam w tobie jeszcze nadal siedzi, że nie możesz w tę relację nową wejść. Ale też właśnie, wiecie, czasami też jest tak, że mam te klientki, czy te osoby w otoczeniu, które, wiecie, chcą, mają już tę potrzebę i tą tęsknotę za bliskością z drugim człowiekiem, ale jednocześnie się boją jeszcze. Już mają ogromną świadomość siebie, już bardzo wiele zobaczyły, wiele uzdrowiły, wiecie, terapię i tak dalej, i tak dalej, ale nadal ten lęk się pojawia. I wtedy jest takie pytanie, ale co ja mam zrobić, żeby to serce otworzyć? No co ja mam zrobić, nie? Jakieś takie oczekiwanie jest, że ktoś tam, że ja machnę czarodziejską różdżką i teraz sprawię, że ty się przestaniesz bać. A to słuchajcie, w ogóle nie jest o tym. To jest o tym, że po prostu pomimo tych zranień, Pomimo tego bólu, pomimo tego, że ty nie masz żadnej gwarancji, że tym razem się uda, im wyższa twoja świadomość, tym ta szansa jest większa oczywiście, ale nie masz gwarancji, nikt ci nie da gwarancji. Pomimo tego stajesz do tego. Pomimo tego stajesz do tego. I tak jest, słuchajcie, w życiu, tak jest w biznesie. Byłam ostatnio na pięknej też sesji właśnie na takim masterclassie biznesowym i tam moja nauczycielka mówi, nikt nie kupuje, nikt nie ogląda, masz hejt, trudno. Wychodzisz, mówisz, nadal sprzedajesz i to jest tak samo. Jeśli rozliczyłaś się już z przeszłością, jeśli zobaczyłaś na tyle, na ile mogłaś na dzisiaj swoje schematy, swoje rany, poznałaś siebie, zbadałaś siebie, podniosłaś możliwie jak najwyżej na dany moment swój poziom świadomości i masz chęć wejść w nową relację, to jedyne, co możesz zrobić, to w nią wejść. To otworzyć te serducho pomimo lęku. To powiedzieć, boję się, ale to robię. I słuchajcie, chciałam Wam w tym miejscu takie narzędzie też polecić. Jest taka cudowna medytacja u dziewczyn, u Sylwii Sikorskiej, Honoraty Lubiszewskiej, na wysokich wibracjach. Jest przecudna medytacja otwierająca serce. Ona się chyba nazywa Kocham, czuję, żyję, czy jakoś mniej więcej tak. Ja, słuchajcie, zostawię może po prostu link do tej medytacji u mnie w opisie filmu, dobra? Słuchajcie, to jest przepiękna medytacja. I ja, słuchajcie, moje przyjaciółki, my po prostu codziennie strzelamy tą medytację, <laughs> nie? To jest taka przepiękna medytacja, która właśnie otwiera serce, zdejmuje ten mur. Bo chociaż może być trudno, bo nie ma, tak jak powiedziałam, gwarancji sukcesu. To i też o tym powiedziałam, to mamy jako ludzie potrzebę bliskości. Mamy. Tęsknimy za tym. Choć czasem to bardzo wypieramy i czasami mówimy, a wcale tego nie potrzebuję. I znowu, może ty naprawdę nie potrzebujesz, ale większość z nas potrzebuje, większość z nas tego chce. I jeżeli dzisiaj masz lat 40, 45, 50 i tęsknisz za miłością, ale boisz się to serducho otworzyć, to chcę Ci powiedzieć, jako osoba, która ma lat 46 i miała w cholerę trudnych doświadczeń, ale nadal to serce otwieram i nie żałuję. Nawet jak jest trudno. Bo cały czas się dowiaduję czegoś nowego o sobie. Cały czas idę mimo wszystko do góry, do góry. I mimo wszystko warto.
Przynajmniej takie jest moje zdanie. <laughs> Dobra, naprawdę się już rozgadałam. Takiego długiego filmu to już dawno nie nagrywałam. Jeśli film był dla Ciebie wartościowy, zostaw łapkę w górę, zostaw komentarz koniecznie, podziel się jakimiś swoimi przemyśleniami na temat tego filmu. Jeśli sesje indywidualne ze mną to jest coś, co z Tobą rezonuje i no chociażby w tym temacie właśnie relacji, to zapraszam, szczegóły w opisie filmu i też w opisie filmu zostawię Wam namiar na tą cudowną medytację otwierającą serce. Ściskam, do zobaczenia.